Po masowym eksodusie ludności z Ukrainy do Polski sytuacja na wschodzie może ulec dalszej eskalacji. Wschodnia Polska staje się kluczowym punktem przyjmowania uchodźców, a jednocześnie może być obszarem potencjalnej mobilizacji wojskowej. Szara mapa z czerwonymi strzałkami i czołgiem niemieckim, otoczonym flagami Francji i Kanady, symbolizuje możliwość zaangażowania sił NATO. Taki ruch może być zarówno odpowiedzią na agresywne działania Rosji, jak i próbą zastraszenia przeciwnika. Czerwone strzałki sugerują kierunek przerzutu wojsk lub sprzętu na wschód, co może być związane z przygotowaniami do operacji wojskowej lub wzmocnieniem wschodniej flanki sojuszu. Wizja możliwego przewrotu na Białorusi, gdzie nowa opozycyjna władza poszłaby na układ z UE i NATO, mogłaby stworzyć dodatkowy front nacisku na Rosję. Taki rozwój wydarzeń mógłby sprowokować Kreml do gwałtownych działań, w tym do użycia broni strategicznej, co wpisuje się w obraz gwoździa do trumny, trzy ładunki na trzy ukraińskie miasta. Zachód, a zwłaszcza Stany Zjednoczone pod przywództwem Donalda Trumpa, może przyjąć bierną postawę. Wobec tego reakcja Europy może ograniczyć się do dyplomatycznego potępienia, co nie zapobiegnie nowej fali uchodźców do Polski. Kraj może znaleźć się w centrum zarówno kryzysu humanitarnego, jak i militarnego. Stanowisko Donalda Tuska, wyrażone przed szczytem w Londynie, o potrzebie jasnej polityki wobec Ukrainy, może zyskać na znaczeniu. Polska, jako kraj frontowy, będzie musiała podjąć trudne decyzje dotyczące bezpieczeństwa narodowego, wsparcia humanitarnego i potencjalnego zaangażowania wojskowego.